Po tym, jak Milei ją tak pięknie zareklamował, to na przestrzeni bodajże 2 chyba godzin wartość jednego tokena wzrosła z tych 0,000001 do 5 dolarów i nagle znikąd wartość całej tej kryptowaluty rynkowa osiągnęła 4,5 miliarda dolarów. W ten sposób stała się jedną z 30 największych kryptowalut na świecie. Potem Milei usunął swój wpis. Wartość tej waluty zaczęła spadać po prostu na łeb, na szyję. Nie do tego pierwotnego poziomu, ale do poziomu 50 centów z 5 dolarów. Milei chwilę później wrzucił nowy wpis i to wszystko dzieje się jakby piątek godziny wieczorno-nocne, tak? I Milei najpierw po prostu chwali.
Milei siedzi z czterema swoimi psami i tweetuje.
I najpierw chwali, po czym po paru godzinach usuwa, wrzuca nowy wpis, w którym mówi, że on jednak nie wiedział do końca, o co chodzi w tym projekcie, nie miał dostępu do wszystkich informacji. Teraz już ma i jednak go nie popiera. No cóż, ludzka pomyłka. Rzecz w tym, że to wyglądało jak taki klasyczny mechanizm spekulacyjny pump and dump. To znaczy osoby, które miały w posiadaniu tą kryptowalutę, zanim Milei ją zareklamował, albo dlatego, że byli jednymi z założycieli, pomysłodawców tej kryptowaluty, albo dlatego, że z jakichś powodów, nie wiadomo jakich, mieli informację, że jej wartość prawdopodobnie niedługo zacznie rosnąć, to zarobili koszmarne, jakby niewyobrażalne pieniądze.